Cześć, tutaj gram w MLB The Show i będę nagrywał i będę też opowiadał o baseballu. No, mamy tutaj jeden out, więc spróbuję jednocześnie grać. Może będę od czasu do czasu komentował, co się dzieje na boisku i także opowiadał o tym, co się dzieje w MLB. Tutaj widzimy, gram w San Francisco Giants i nie jest to przypadek, ponieważ ta drużyna podpisała teraz kontrakt z Blake Snellem. Nie był to oczywiście kontrakt, na który liczył na początku off-season. No ale wiemy, jaka jest sytuacja. Z drużyny teraz oszczędzają pieniądze i teraz sporo wolnych agentów na tym cierpi. No, na liście dostępnych graczy dalej mamy Jordana Montgomery, Michaela Lorenzena, Mike Clevingera i cały czas czekamy na to, aż znajdą jakieś nowe drużyny. No teraz Giants już ze Snellem nie wydaje mi się, aby mieli pieniądze na to, aby podpisać kontrakt z którymś z tych bardzo dobrych wolnych agentów, miotaczy. Więc jeżeli chodzi o Jordana Montgomery, można pomyśleć tak, Red Sox byli łączeni z nim przez cały off-season i teraz Giolito wypada na cały sezon. No ale tak, z jednej strony no to rzeczywiście trzeba zastąpić Giolito, ale z drugiej strony, jeżeli John Henry, właściciel, nie był skłonny przekroczyć luxury tax nawet ze zdrowym Giolito, no to teraz tym bardziej w takiej trudnej dywizji może po prostu już stwierdzą, no dobra, że poczekają na przyszły sezon, żeby coś zaatakować, zobaczą, jak dobry jest Kutter Crawford, czy Rafaela to jest może jakaś przyszła gwiazda MLB, jak się Casas rozwinie i tak dalej. No spodziewam się, że Red Sox zajmą ostatnie miejsce w tej dywizji i być może jednak Montgomery trafi gdzie indziej. Yankees widzieliśmy, już nie brali udziału w wyścigu o Snella. Montgomery ponoć ma jakiś tam uraz do Yankees z czasów, gdy grali razem, więc to też jest bardzo mało prawdopodobne. Astros dołączyli się do wyścigu o Snella, ale nie chcieli mu płacić 30 milionów rocznie, na czym skorzystali Giants. I out. Więc No ale Montgomery pewnie nie będzie kosztował 30 milionów rocznie, no bez przesady. To nie jest as. No teraz wyrósł na miotacza numer 2-3, no 3 bym powiedział. Ale miał świetne postseason, był kluczową postacią Rangers w tej drużynie, która wygrała World Series. No więc no jego agentem jest Scott Boras, no to teraz właśnie już oczekiwał je na siedmioletniej umowy, no której na razie nie otrzymał i pewnie już nie dostanie ją. Dobra, czy... O, dobra. Dobra. Ale nawet nie wiem, jak to się kontrolować, że no bo nie, tak nie gram za często, to że tu kliknąłem, a no to ich puściłem, ale tak na pierwszej bazie, no to nie wiedziałem, jak go no dobra, przesuwam go na trzecią i teraz no jak ta, dobra, bo to nie umiem zamieniać tych. No ale to jest tylko dodatek do tej całej, no głównym tutaj temat, wartością tego filmiku jest moje opowiadanie o, dobra, czy to jest home run? Nie, nie. No i teraz muszę wracać. No i opowiadanie o miotaczach i sytuacji w MLB. Więc Astros, no widzieliśmy tutaj też Death ucierpiał w ostatnim czasie. No tak jak z Giants, no to też się pojawiły pytania dotyczące tyłu rotacji. Tak więc Giants je trochę odpowiedzieli właśnie pozyskując Snella, chociaż jeszcze by im się przydał, nie wiem, ktoś taki jak Rich Hill, Syndergaard, Cueto. No w Astros też, o dobra, jest home run, no i pięknie. A nie, jednak nie, <laughs> aż się nakręciłem się, no to i strikeout, no to już w ogóle. Bo wiadomo, z Astros, Verlander już ma swoje lata, McCullers często kontuzjowany, Urquidy problem z łokciem, Luis Garcia miał operację, Tommy John i tak dalej, no to więc na pewno by im się przydał jak ktoś taki jak Jordan Montgomery do rotacji, albo Lorenzen czy Clevinger. Dobra, challenge dam, nawet nie widziałem tej powtórki, spróbuję, no. Zobaczymy, jak to wygląda. Bo tak, były raporty o tym, że Yankees interesują się Lorenzenem, że White Sox są chętni na powrót Clevingera. Chyba no safe, safe, więc A nie, miał rękawice, no zobaczymy, jak to jest. No safe, no trudno. No i jeszcze Angels zostają nam. Mówiło się, że Snell chciałby tam trafić. No potem właściciel powiedział, że nie, raczej, dobra, chyba już tylko na pierwszą, no. Że nie, że to raczej nie mają tyle pieniędzy i że nie będzie sprzedawał tej drużyny. No ale może na Jordana Montgomery już by ich było stać, no tylko mam obawy dotyczące tego, że no Tyler Anderson w Angels no to sobie nie poradził i mam obawy, że z Jordanem Montgomery no to by było to samo, że to byłby kolejny dobry zawodnik, który w Angels stracił swoją formę. No niestety takie mam wrażenie, więc no tak, dla Montgomery no to chyba aż takiego znaczenia nie ma, gdzie by trafił, jeżeli by podpisywał taki... Aj, no coś... Aj, źle coś rzuciłem. Że Angels też było fajną drużyną, że po prostu już by miał gwarantowane pieniądze, że jeżeli Angels by zaoferowali sześcioletni kontrakt wartości ponad 100 milionów, a nie wiem, Cardinals czy Astros tylko, nie wiem, 3-4-letni kontrakt, no to już by poszedł do Angels, no to nie oszukujmy się. No tylko czy Angels też by byli zainteresowani? No nie wiem, to też jest ciekawa sprawa. Zawsze jest szansa, że ktoś taki jak Milwaukee się pojawi. No ostatecznie nie wymienili Willie Adamsa do Dodgers, chociaż się sporo o tym mówiło. No wciskam te A, ale co jest, no, że to się zatrzymało, no. Wciskam, żeby biegł dalej, ale nie. Ale jakby jeszcze jakimś cudem udała się taka wymiana z Dodgers, no to kto wie, czy wtedy Milwaukee by nie mieli, stwierdzili, dobra, wykorzystajmy jeszcze pieniądze zaoszczędzone z kontraktu Adamsa na Montgomery'ego. No to jest taka opcja. Dobra, no, aj, no co jest? No, dobra, ja nie wiem, jak to się... Nie, no, wracaj.
Nie, no to już po prostu to już jest żałosne to co wyprawiam tutaj. Bo mnie chyba był się nauczyć w to grać, zanim taki filmik puszczam, ale dobra, to chyba będzie fly out. A nie, no to dobra, home. Dobra, zobaczymy, czy będzie home, czy nie. Jest, no tylko, że ten, co stoi na pierwszej, tylko nie za bardzo go umiałem przesunąć, ale trudno, no. I tak jest potem, że gram w coś i potem trochę gubię wątek tego, co miałem powiedzieć i do tego wydaje mi się, że jak będę nagrywał taki, nie wiem, filmik dotyczący deadline, jakąś analizę taką wszystkich drużyn w środku sezonu, no to już raczej będę nagrywał siebie albo z Excelem coś zrobię, bo tu się za bardzo rozpraszam. No to tutaj taki eksperyment zrobiłem. Zobaczę, czy się wam spodoba. Okej. Nie no, nie no, to teraz na trzecią. Nie no, no trzecią. Nie no, to już klikam trzecią, ale to... No widzicie, i się rozpraszam i potem gubię wątek, więc... No ale tak, mówiłem o Milwaukee. Może jeszcze jakaś tam drużyna, nie wiem, Seattle może wymieni któregoś z tych młodych miotaczy za jakiegoś pałkarza i wtedy będą mieli... Nie, no to chyba będzie out. I wtedy by mieli pieniądze na Montgomery'ego. Znaczy, no mniej miejsce bym powiedział na Montgomery'ego, tak można powiedzieć. No nie wiem, czy mają pieniądze. Myśleli o Chapmanie, ale cena dla nich była zbyt wysoka, no to pewnie z Montgomerym by było tak samo. Texas, wiemy, są poszkodowani przez tą sytuację z bankructwem. Chociaż im na pewno chętnie by go przyjęli z powrotem. No i to są chyba drużyny, gdzie mógłby rzeczywiście trafić, no niż... No chyba, że... No tak, mam wrażenie, że no White Sox i Yankees zgarną Clevingera i Lorenzena. No to wtedy zostaje Montgomery dla kogoś innego, na przykład to Angels. No powiedzmy, że tak może mógłbym typować, że Montgomery Angels, Lorenzen Yankees, Clevinger White Sox i potem cała reszta, nie wiem, ktoś pójdzie do, nie wiem, Syndergaard pójdzie do jakiegoś tam Astros, czy Może Twins jeszcze by skorzystali na kimś, bo Lorenzen jest, znaczy DeSclafani jest kontuzjowany, no ale to oni też są w trudnej sytuacji finansowej. Tam też były cięcia. No właśnie, tu cięcia są, tam cięcia i potem ci wolni agenci gdzieś muszą grać. I jeszcze Cubs bym może skorzystali na kimś, bo Taillon jest kontuzjowany, to więc kolejna jest taka sytuacja z nimi, chociaż już po tym, jak podpisali Bellingera, już raczej się wydawało, że to off-season zakończone. Już chciał wykonywać. O, jest zamach, no, o, czyli jest fajnie. I tak to wygląda jeszcze. Może Cardinals się jeszcze dołączą. No też wydaje mi się, że ta rotacja ich trochę pozostawia do życzenia ten tył ich. No i będzie 0-2. No to ten zakończy ten inning i to już będzie koniec filmiku. Ale Giants, no to rzeczywiście fajna sprawa. To też na taki mecz Wild Card Series, no bo oszukujmy się, nie wygrają dywizji, no to mam Snell i Webb, taki mecz o in być albo nie być, no to to też jest bardzo fajna sprawa. No Snell jeżeli udowodni, że jest takim dwa lata z rzędu będzie dobre sezony, bo z nim problem taki, że miał dobry sezon, potem miał taki przeciętniawy, niezły sezon i tak w kółko, więc jakby miał teraz taki sezon, gdzie naprawdę byłby asem, na przykład back-to-back Cy Young, no nawet nie musi wygrać Cy Young, ale jakby był w, nie wiem, top 5 Cy Young, no to i tak by było bardzo dobrze dla niego i to by potem drużyny może były skłonne, nie wiem, polepszy się sytuacja na rynku i potem już dostanie swój kontrakt. No tak jak powiedziałem, dobra, to miał być koniec filmiku. Więc jeszcze zakończyłem ten wątek ze Snellem Giants, naprawdę fajną robotę w tym off-season. No chociaż to trzeba przyznać, mówi o Zaidi może, no to też trzeba właścicielu tam powiedzieć, że to on się zdecydował, że budżet będzie wyższy i to nie jest tak, że to Zaidi o wszystkim decyduje, no to też on ma ograniczenia i w końcu tych ograniczeń nie było, no to dostał ten kontrakt. Ja nawet nie mam pada przy sobie, więc <laughs> tutaj se leci strikeout. Więc zobaczyliście, jak to wygląda, taki filmik. Powiedzcie, czy wam się podobało, czy chcielibyście więcej. No ja raczej jestem skłonny, żeby Bardziej się skupić jednak na merytoryce i opowiadać o tych MLB w większym stopniu niż komentować to, co się dzieje w gierce. Ale może wy macie jakieś inne spostrzeżenia, więc dajcie znać. No miotacz chyba wie, że nawet pada nie mam w ręce. Więc dajcie znać, co tam, jak uważacie i do zobaczenia w kolejnym filmiku, no, czy tam w artykule, no, czy tam na Twitterze, no, czy gdzie tam będę aktywny, no to do zobaczenia i trzymajcie się, cześć.